Siemanko, witam, cześć. Dzisiaj zajmiemy się tematem organizacji wycieczki do państwa Malta, na wyspę Malta. Organizację wycieczki na własną rękę lub korzystając z biura podróży. Przedstawię Wam plusy i minusy takich organizacji na własną rękę oraz organizacji z biurem podróży. Także zapraszam do oglądania i do odsłuchania tego materiału. Pierwszą organizacją będzie organizacja z biurem podróży, gdzie macie komfort i wygodę, nie musicie się o nic martwić, macie wszystko już z góry ustalone. Więc właśnie komfort i wygoda są tu głównym czynnikiem, dla którego z biur podróży korzystają starsze osoby. Biuro podróży organizuje dla Was wszystko, wszystkie formalności odlotów i transferów, przez zakwaterowanie, po zaplanowanie wycieczek po atrakcjach Malty i Gozo. Dlatego nie martwicie się o miejscu, o nic, nie martwicie się o taksówkę, o transfer, lotnisko, hotel. O nic nie martwicie się, często w cenie macie na przykład śniadanie albo śniadanie i obiad, kolację, więc tutaj macie pełną swobodę. Drugim motywem pozytywnym dla organizacji z biurem podróży jest opieka rezydenta. Często biura podróży oferują rezydenta na miejscu, który mówi w języku polskim i w razie potrzeby możecie liczyć na jego pomoc, który może pomóc w sytuacjach kryzysowych i doradzić, co warto zobaczyć w danym czasie. Rezydenci oferują też często wycieczki fakultatywne, które są bardzo drogie i to jest minus pierwszy korzystania z biur podróży. Mają wycieczki fakultatywne, które są bardzo drogie i nie zalecam z nich korzystać. Jednakże często w cenie atrakcji macie zorganizowane zwiedzanie najważniejszych punktów wyspy, takich jak Mdina, Valletta czy rejs na Comino i Gozo. Jeżeli chcecie zobaczyć najważniejsze atrakcje, taka opcja jest wygodna i czasami tańsza niż kupowanie biletów osobno. Dużych zniżek nie dają i tak jak mówię, wycieczki fakultatywne kupowane przez biura podróży są nieopłacalne. Często właśnie kupując wycieczkę z biurem podróży macie ubezpieczenie podróżne w cenie, więc macie wsparcie biura podróży w razie problemów na przykład ze szpitalem i tak dalej. Biuro podróży Wam pomaga, rezydent, który jest na miejscu, też Wam w tym przypadku pomaga. Minusem takich wycieczek właśnie jest często cena, bo ceny wycieczek z biurem podróży na Maltę, Gozo i tak dalej są droższe niż organizacja na własną rękę. Wycieczki fakultatywne też są droższe. No macie tutaj ograniczoną możliwość wyboru lotów, dni, bo biura podróży korzystają na przykład z Wizz Aira tak samo, więc albo z lotów czarterowych, albo z innych linii, których na przykład nie kupicie sami prywatnie biletu. I są tam ograniczone godziny wylotu, godziny powrotu, no i ograniczone dni, więc tutaj nie macie tej elastyczności.
Wycieczki często właśnie są z góry ustalane, co oznacza, że macie mniej czasu na samodzielne odkrywanie miejsc. To dotyczy wycieczek fakultatywnych. Jeżeli jedziecie na jakąś wycieczkę fakultatywną, to oni wyznaczają wam dzień, wyznaczają wam godzinę i często ten czas na zwiedzanie danego miejsca jest bardzo ograniczony, a niektóre atrakcje mogą być często bardzo zatłoczone, jeśli odwiedzasz je w ramach zorganizowanej grupy. Czyli jedziecie w 30, 20, 15 osób, to już wiadomo, ta grupa się zwiększa niż jedziecie samodzielnie. W wielu przypadkach biura podróży dodają marżę do ceny lotów, więc tutaj te opłaty manipulacyjne zwiększają wam cenę wycieczki, cenę hotelu, cenę lotu, wycieczek i ten koszt w całości jest przeważnie zawsze wyższy niż przy organizacji indywidualnej. I tak jak mówiłem, musicie się dostosować do ustalonego harmonogramu wycieczek grupowych, lotów i macie do wyboru ograniczoną bazę hotelową, nie możecie skorzystać z prywatnych kwater. Ogólnie wycieczki organizowane z biurem podróży są dla osób, które cenią sobie wygodę i brak stresu związanego z planowaniem, chcąc zobaczyć jak najwięcej w krótkim czasie oraz oczekują wsparcia na miejscu. I przeważnie to dotyczy się osób, tak jak mówiłem, starszych lub osób, które totalnie nie znają języka i lecą pierwszy raz za granicę i boją się podjąć ryzyka związanego z organizacją logistyczną takiej wycieczki na własną rękę. Jeżeli chodzi o organizację wycieczki na własną rękę na Maltę, macie tutaj pełną elastyczność i wolność wyboru dotyczącą wszystkiego. Sami decydujecie o dacie, o godzinach wylotu, szczegółach trasy, a także sami wybieracie hotel, który najbardziej Wam odpowiada pod względem lokalizacji, ceny i standardu. Możecie wybrać tu od drogich hoteli, które znajdziecie na Bookingu, przez prywatne kwatery bez śniadań, które znajdziecie nawet na forach facebookowych, na grupach facebookowych, gdzie Polacy reklamują się i wynajmują własne apartamenty, własne kawalerki, własne mieszkania na Malcie. Są takie grupy, sam weryfikowałem to. Można skorzystać z takiej grupy facebookowej i skorzystać z apartamentu na Malcie, który rezerwujecie od Polaka. Atrakcje, które zwiedzacie wtedy na Gozo i Malcie, oferują one dużo możliwości, od możliwości historycznych, jak Valletta, przez kąpiele w Blue Lagoon, Crystal Lagoon i tak dalej, aż po malownicze wybrzeże. Samodzielnie decydujecie i możecie dopasować plan wycieczek i wybrać atrakcje, które naprawdę Was interesują. Jeżeli na przykład nie interesują Was kościoły, które w biurach podróży są oferowane jako punkty must have, must visit, to Wy nie musicie z tego korzystać. Zwiedzając wyspę na własną rękę, możecie takie kościoły pominąć, bo kościoły mogą Was w ogóle nie interesować. Może interesuje Was tylko pływanie, odwiedzanie plaż, odwiedzanie właśnie zatoczek, gdzie skorzystacie z snorklingu, będziecie podziwiać zachody słońca. Tutaj naprawdę macie możliwość, elastyczność wyboru i możliwość własnej kontroli nad czasem i nad miejscami, które zwiedzacie.
Drugą opcją jest właśnie oszczędność pieniędzy i większość osób też tutaj powinno to być na pierwszym punkcie, ale możliwość oszczędzania pieniędzy. Często przy wcześniejszej rezerwacji lotów, hotelu i tak dalej możecie znaleźć tańsze loty, noclegi niż te oferowane przez biura podróży. Booking nawet daje promocję, Wizz Air daje promocję na Booking daje promocję na niektóre obiekty, Wizz Air daje promocję na niektóre daty, jeśli chodzi o wyloty. Dodatkowo macie kontrolę nad wydatkami, możecie szukać promocji na te bilety, atrakcje i miejsca hotelowe. Rezerwując właśnie atrakcje na miejscu, możecie liczyć na bardziej kameralne przeżycia, na przykład prywatne wycieczki łodzią na Comino, które różnią się od grupowych wycieczek oferowanych przez biura podróży. Tak, to jest prawda, bo jeżeli traficie na mniejszy okres turystyczny i jedziecie sami, to w takiej łódce może być, nie wiem, 5 osób, 8 osób, a rezerwując grupową wycieczkę oferowaną przez biuro podróży, jedziecie na 3 pełne łodzie ludzi, gdzie nie macie miejsca nawet gdzie usiąść. Jedynym są dwa wyzwania związane według mnie z organizacją na własną rękę. Jest to właśnie wyzwanie logistyczne. W przypadku problemów na przykład opóźnień lotów czy nagłych zmian planów jesteście zdani tylko na siebie, co może być stresujące. Też nie macie w cenie ubezpieczenia podróżnego, więc ubezpieczenie podróżne musicie dokupić na własną rękę. Na Maltę, jeżeli będziecie bardziej pływać, skakać do wody, korzystać z tych atrakcji morskich, to polecam kupić ubezpieczenie podróżne. Jeżeli jedziecie tylko pozwiedzać, to takie ubezpieczenie podróżne nie jest Wam potrzebne, więc oszczędzacie tutaj troszkę pieniążków. Tutaj też minusem jest czasochłonne planowanie, bo rezerwujecie loty, hotele, transport na miejscu i wszystkie atrakcje samodzielne, co może zająć Wam trochę więcej czasu, jeżeli chcecie zaplanować wszystko optymalnie i taniej. Więc tutaj jeżeli ktoś lubi planować logistycznie, rozplanowywać czas tak, żeby wyszło Wam taniej, tak, żeby wyszło Wam lepiej, tak, żeby lepiej zagospodarować swój wolny czas i zwiedzić jak najwięcej atrakcji na Malcie, opcja samodzielnej wycieczki jest dla Was bardziej korzystna. Czyli tutaj ogólnie wycieczka na własną rękę, organizując samodzielnie, jest dla osób, które chcą mieć pełną kontrolę nad swoim wyjazdem, cenią sobie elastyczność, są chętne do poszukiwania promocji i mają czas na dokładne zaplanowanie wycieczki. Reasumując, samodzielna organizacja sprawi, że sprawdzi się, jeśli cenisz niezależność i elastyczność oraz chcesz skupić się na miejscach, które najbardziej Cię interesują. Biuro podróży to świetna opcja, jeżeli zależy Ci na bezstresowym wypoczynku i maksymalnym wykorzystaniu czasu na miejscu bez konieczności planowania. Jeśli macie czas na planowanie i lubicie samodzielne odkrywanie miejsc bez ludzi, bez tłumów, wybierzcie organizację wyjazdu na własną rękę. Nie dość, że zaoszczędzicie pieniążki i będziecie zwiedzać atrakcje turystyczne samemu, bo na przykład pojedziecie rano albo późnym wieczorem i nie będzie tam tłumów ludzi. Natomiast jeśli chcecie odpocząć od obowiązków organizacyjnych i korzystać z gotowych atrakcji, biuro podróży jest dla Was najlepszym wyborem.
Napiszcie w komentarzach, którą opcję organizacji wycieczki wy preferujecie. Mówię tutaj głównie o Malcie. Ja korzystałem z organizacji na własną rękę i byłem bardzo zadowolony. I finansowo, i jeśli chodzi o elastyczność godzin i tak dalej. Finansowo wyszło to dużo taniej, więc organizacja wycieczki na własną rękę na Maltę wydaje mi się najlepszym wyborem, ale pozostawiam Wam możliwość wyboru i zapraszam do komentowania tego filmu i zostawienia swoich uwag w opisie, w komentarzu. Dzięki wszystkim za uwagę, do usłyszenia, pozdrawiam, cześć.